Wszyscy śmiali się przy stole. Mój ojciec z dumą opowiadał o sukcesach wnuków. Marek właśnie rozpoczął studia prawnicze w Warszawie, Ania dostała się na medycynę w Krakowie, a najmłodszy, Paweł, miał już zarezerwowany kurs językowy w Londynie. Mój syn, Michał, siedział cicho w kącie salonu, z talerzem niedojedzonego sernika na kolanach. Nie odezwał się ani razu. I nikt nie zapytał go, jak minął mu dzień. Nazywam się Tomasz, mam 53 lata. Wychowałem Michała sam, odkąd jego matka odeszła, zostawiając nas bez słowa, gdy chłopiec miał zaledwie 6 lat. Zawsze starałem się dać mu wszystko, co mogłem, choć życie nie było dla nas łaskawe. Pracowałem jako kierowca ciężarówki, często wyjeżdżałem na tygodnie. Michał dorastał szybciej niż inne dzieci. Samodzielny, cichy, mądry, nigdy nie narzekał. Ale w oczach mojego ojca nigdy nie był równy reszcie wnuków. Ojciec założył fundusz edukacyjny dla każdego ze swoich wnuków, z wyjątkiem Michała. Gdy zapytałem go kiedyś, dlaczego mój syn został pominięty, spojrzał mi prosto w oczy i powiedział: Po co inwestować w chłopaka z rozbitego domu? Tego nic dobrego nie czeka. Te słowa były jak uderzenie w twarz. Nie tylko dlatego, że obrażały mojego syna, ale dlatego, że wypowiedział je człowiek, który powinien być dla niego wsparciem. Dziadek, który przecież sam mnie wychował, twardą ręką, ale sprawiedliwie. A przynajmniej tak mi się kiedyś wydawało. Pamiętam ten dzień, jakby wydarzył się wczoraj. Michał miał wtedy 14 lat. Przyszedł do mnie po szkole i powiedział: Tato, dziadek dał Markowi laptopa na urodziny. Mówił, że to na studia. Myślisz, że ja też dostanę taki, jak pójdę do liceum? Zamarłem. Spojrzałem na jego oczy, pełne nadziei. I zrozumiałem, że nie mogę mu powiedzieć prawdy. Nie wtedy. Nie chciałem, żeby poczuł się gorszy. Uśmiechnąłem się więc sztucznie i powiedziałem coś ogólnego, że zobaczymy, co czas przyniesie. Ale w głębi duszy już wiedziałem, że mój ojciec nie da mu nic. Bo już podjął decyzję. Z biegiem lat ta przepaść między Michałem a resztą rodziny tylko się pogłębiała. Na święta dostawał symboliczne skarpetki, podczas gdy inni rozpakowywali koperty z gotówką, bilety na koncerty czy kluczyki do używanych aut. Na wspólnych zdjęciach zawsze gdzieś z tyłu, jak cień. Pewnego razu usłyszałem rozmowę ojca z moim bratem. Mówili o tym, że Michał to cicha woda i że nie wiadomo, co z niego wyrośnie, jak tak bez matki dorasta. Siedziałem w przedpokoju, nieruchomy, z dłonią na kłamce. Wiedziałem, że jeśli tam wejdę, wszystko się rozpadnie. A może już się rozpadło? Michał to zauważał. Przestał jeździć na rodzinne uroczystości. Tłumaczył się nauką, zmęczeniem, bólem głowy. Ale ja wiedziałem, że nie chciał już być tylko tym trzecim.
Niewidzialnym. Mimo wszystko nigdy nie powiedział złego słowa o nikim z rodziny. Nigdy. Nawet gdy po maturze jego kuzyni świętowali przyjęcia na uniwersytety, a on w tajemnicy dorabiał nocami w sklepie spożywczym, żeby opłacić sobie pierwszy semestr technikum. Jego siła była cicha, skromna, ale niewzruszona. I to ona z czasem zaczęła zmieniać wszystko. Tego dnia, na tamtym obiedzie, ojciec nawet nie spojrzał w stronę Michała. Ale coś w oczach mojego syna drgnęło. Jakby postanowił, że to ostatni raz, kiedy pozwoli traktować się jak cień. Nie wiedziałem jeszcze wtedy, że przygotowuje się do czegoś, co zmieni bieg całej naszej historii rodzinnej. Wiedziałem, że Michał pisze przemówienie na zakończenie szkoły. Ale nie przypuszczałem, że te słowa poruszą całą salę do łez i sprawią, że mój ojciec zamilknie po raz pierwszy w życiu. Zawsze uważałem, że przeszłość to coś, co trzeba zostawić za sobą, jeśli pragnie się normalnie żyć. Ale moja rodzina, szczególnie mój ojciec, żyła według innych zasad. Dla niego przeszłość była jak skaza, której nie można było zmazać. A najgorszą z nich, w jego oczach, był mój rozwód. Moje małżeństwo z Katarzyną zaczęło się od młodzieńczej miłości i marzeń o wspólnej przyszłości. Szybko jednak przyszło zderzenie z rzeczywistością. Ona pragnęła życia pełnego emocji, podróży, wolności. Ja marzyłem o stabilizacji, domu, rodzinie. Kiedy Michał miał 6 lat, pewnego ranka obudziłem się i zrozumiałem, że jej nie ma. Nie zostawiła listu. Nie odebrała telefonu. Po prostu zniknęła. Przez lata nikt nie wiedział, gdzie jest. Mój ojciec nigdy nie wybaczył mi tego błędu. W jego oczach rozwód oznaczał hańbę. Mówił, że mężczyzna powinien umieć utrzymać rodzinę w ryzach. A skoro ja tego nie potrafiłem, straciłem prawo do szacunku. Z początku miałem nadzieję, że przynajmniej Michał nie będzie ofiarą tej mentalności. Myliłem się. Na rodzinnych spotkaniach zauważałem, że nikt nie mówi do niego bezpośrednio. Pytań o szkołę unikało się zręcznie. Kiedy inni kuzyni rozmawiali o swoich planach, Michał był pomijany. Jakby jego życie nie miało wartości, skoro pochodził z rozbitego domu. Moja siostra Barbara powiedziała mi kiedyś, niemal szeptem, że ojciec uważa Michała za dziecko porażki. To określenie wbiło się we mnie jak sztylet. Nie miałem siły z nią walczyć. Wiedziałem, że nie jest to tylko jej opinia, to echo słów mojego ojca. Zacząłem unikać wspólnych uroczystości. Coraz trudniej było mi patrzeć, jak mój syn wraca z takich dni przygaszony, zamknięty w sobie. Wiedziałem, że pytał siebie, dlaczego? Co zrobiłem, że mnie nie widzą?
A ja nie potrafiłem mu odpowiedzieć. Kiedy Michał miał 15 lat, zdarzył się moment, którego nigdy nie zapomnę. Była jesień. Padał deszcz. Wróciłem wcześniej z trasy i zastałem go przy kuchennym stole. W dłoni trzymał stare zdjęcie, nasze wspólne, sprzed lat. Uśmiechał się na nim, trzymając mnie za rękę. Teraz jednak patrzył na fotografię bez emocji. Spojrzał na mnie i zapytał. Czy naprawdę wszystko to moja wina? Zadrżałem. Nigdy wcześniej nie słyszałem, żeby tak mówił. Próbowałem zaprzeczyć, przytulić go, powiedzieć, że jest wyjątkowy, że to nie tak. Ale słowa nie miały siły. Bo on już wiedział. Czuł to przez całe swoje dzieciństwo, był outsiderem w rodzinie, bo nie pasował do ich szablonu normalności. Ojciec raz wprost powiedział mi, że Michał nie ma charakteru do wielkich rzeczy. Wierzył, że dzieci potrzebują dwóch rodziców, tradycyjnego domu, jasnych zasad. A skoro Michał tego nie miał, był stracony. Czasami myślę, że mój ojciec nie potrafił odróżnić surowości od okrucieństwa. Pewnego dnia, kilka miesięcy przed maturą Michała, zorganizowano rodzinny grill. To miała być okazja do zbliżenia się. Przyszedłem z synem, chociaż czułem, że to zły pomysł. Michał milczał przez większość czasu. Gdy ktoś wspomniał, że Paweł dostał się do programu wymiany uczniów w Kanadzie, ojciec klasnął w dłonie i powiedział: Widzisz, Tomaszu, oto owoc wychowania w porządnej rodzinie. Nie odpowiedziałem. Ale spojrzałem na Michała. Jego oczy były spokojne. A jednak dostrzegłem w nich coś nowego, cień determinacji. Jakby coś w nim się złamało i jednocześnie narodziło. Od tego dnia zaczął pracować jeszcze więcej. Po szkole chodził do biblioteki, uczył się po nocach. Nie po to, żeby coś komuś udowodnić. Ale po to, żeby odnaleźć siebie. Bez względu na to, co myślała rodzina. Chciał stać się kimś, kto nie będzie więcej oceniany przez pryzmat przeszłości ojca. Nie zdawałem sobie jeszcze sprawy, że wszystkie te ciche noce, wszystkie samotne godziny nauki prowadzą go w kierunku, którego nikt z nas się nie spodziewał. Michał otrzymał list. W środku zaproszenie, które mogło zmienić wszystko. Nie wiedzieliśmy jeszcze, że to, co powie na scenie podczas uroczystości zakończenia szkoły, zmusi całą rodzinę do milczenia. Cisza potrafi być bardziej wymowna niż krzyk. Michał nigdy nie podnosił głosu. Nie buntował się, nie rzucał przedmiotami, nie oskarżał nikogo o swoje położenie. Zamiast tego milczał, ale nie w sposób obojętny. To było milczenie ciężkie, gęste od emocji, które nie miały dokąd uciec. Każdego dnia obserwowałem, jak dojrzewa, oddalając się powoli od reszty świata, ale nie w gniewie, raczej w skupieniu.
Podczas gdy jego kuzyni dostawali korepetycje, wsparcie finansowe i wyjazdy zagraniczne opłacane z rodzinnych funduszy, Michał spędzał wieczory przy kuchennym stole, ucząc się z podręczników z biblioteki. Często używanych, czasem z brakującymi stronami. Miał tylko jedno marzenie – zdać maturę z wyróżnieniem i dostać się na uczelnię wyższą, samodzielnie. Bez czyjejkolwiek łaski. Wiedziałem, że nie będzie łatwo. Ale wiedziałem też, że jeśli ktoś mógł tego dokonać, to właśnie on. Zaczął pracować w pobliskim sklepie spożywczym. Najpierw jako pomocnik magazyniera, potem przy kasie, a wieczorami przy rozładunku dostaw. Wstawał o 5 rano, chodził do szkoły, wracał, jadł coś na prędce i biegł do pracy. Czasami zasypiał nad książkami. Często nie miał siły mówić. Ale nigdy nie narzekał. Pewnego wieczoru wszedłem do jego pokoju, niosąc kubek herbaty. Leżał na łóżku z zeszytem opartym o klatkę piersiową. Oczy miał zamknięte, oddychał głęboko. Nie obudziłem go. Zamiast tego usiadłem obok i przez dłuższą chwilę po prostu patrzyłem. Wtedy zrozumiałem, że Michał już nie był chłopcem. Stał się mężczyzną, takim, jakim zawsze marzyłem, żeby był. Silnym, nie przez gniew, lecz przez wytrwałość. Były też momenty, które łamały serce. W grudniu, w Wigilię, ojciec wręczył każdemu z wnuków kopertę. W środku stypendia, pieniądze na kursy, a dla Pawła zaliczka na używany samochód. Michał siedział w kącie, uśmiechał się, choć jego oczy pozostawały martwe. Nie spodziewał się niczego. Ale to nie znaczy, że nie bolało. Po kolacji wyszliśmy na zewnątrz. Śnieg delikatnie pruszył, a ulice były ciche. Michał szedł przede mną przez chwilę, potem nagle się odwrócił i zapytał. Czy ja kiedyś też zasłużę na uznanie? Nie od obcych ludzi, od dziadka? Nie potrafiłem odpowiedzieć. Kilka tygodni później przyszedł list. Michał trzymał go w dłoni jak coś świętego. Na kopercie widniało logo jednego z najlepszych uniwersytetów technicznych w kraju. Dostał się. Na podstawie własnych wyników. Bez żadnych znajomości. Bez pieniędzy. Z własnej woli, z własnego wysiłku. Pamiętam, że uklęknąłem przed nim w kuchni i objąłem go, nie mogąc powstrzymać łez. Ale to nie był koniec. Wkrótce potem przyszło kolejne pismo, od dyrekcji jego szkoły. Michał został wybrany na mówcę podczas uroczystości zakończenia roku. Oficjalny mówca, reprezentujący całą klasę. Nie powiedział mi tego od razu.
Znalazłem zaproszenie przypadkiem na jego biurku. Nie chciałem robić szumu, powiedział cicho. To tylko kilka słów. Dla nauczycieli. Dla kolegów. Ale widziałem w jego oczach, że to nie były tylko słowa. W dzień uroczystości cała rodzina przyjechała. Ojciec również. Usiadł w pierwszym rzędzie, z rękami splecionymi na brzuchu, w garniturze, który nosił tylko na wyjątkowe okazje. Michał stał za kulisami, ubrany w prosty garnitur, który kupiliśmy za ostatnie pieniądze. Jego ręce lekko się trzęsły, ale oczy były spokojne. Wtedy nie wiedziałem jeszcze, że zaraz usłyszę najodważniejsze przemówienie, jakie kiedykolwiek padło z ust mojego syna. I że jego słowa nie tylko zatrzymają całą salę w ciszy, ale sprawią, że mój ojciec po raz pierwszy w życiu nie znajdzie odpowiedzi. Kiedy Michał stanął na scenie i spojrzał w stronę naszej rodziny, powiedział coś, co sprawiło, że wszystkie spojrzenia skierowały się tylko na jedną osobę, mojego ojca. Był czerwcowy poranek. Ciepły, ale nieduszny. Niebo czyste, jakby chciało oddać hołd tym młodym ludziom, którzy dziś kończyli kolejny etap życia. Aula szkolna, zazwyczaj cicha i opustoszała, tętniła odgłosami kroków, rozmów, śmiechu i wzruszenia. Rodzice, nauczyciele, uczniowie, wszyscy ubrani odświętnie, z twarzami pełnymi nadziei i oczekiwania. Zająłem miejsce w trzecim rzędzie, trzymając program uroczystości w drżących dłoniach. Obok mnie usiadła Barbara z mężem. Z przodu mój ojciec, jak zawsze wyprostowany, z kamienną twarzą. Jego spojrzenie było chłodne, jakby to wszystko go nie dotyczyło. A przecież właśnie tu, na tej scenie, miał za chwilę stanąć jego wnuk. Michał czekał za kurtyną. Widziałem, jak co chwilę spogląda na swoje notatki. Jego dłonie były zaciśnięte, ale spojrzenie nie zdradzało strachu. Był spokojny nie z powodu braku emocji, lecz dlatego, że wiedział, co chce powiedzieć. Wiedział, że to, co za chwilę wypowie, nie będzie przemówieniem. Będzie wyznaniem. Oświadczeniem. Prawdą, której nikt w tej sali się nie spodziewał. Uroczystość rozpoczęła się zgodnie z planem. Dyrektor szkoły podsumował wyniki klasy, gratulował uczniom, rodzicom, nauczycielom. Kilka wzruszających momentów, kilka żartów. Ale wszyscy wiedzieli, że prawdziwe emocje miały dopiero nadejść. A teraz głos zabierze uczeń, który przez ostatnie lata pokazał nie tylko wyjątkową wytrwałość, ale także klasę i pokorę. Mówca tegorocznego zakończenia, Michał Kowalczyk. Sala zamilkła. Michał wyszedł na scenę, powoli, z godnością. Ubrany był skromnie, ale elegancko. Gdy stanął za mównicą, przez chwilę rozejrzał się po sali. Zatrzymał wzrok na mnie, potem na moim ojcu. I zaczął mówić. Dzień dobry państwu.
Dziękuję, że tu jesteście. Dzisiejszy dzień to nie tylko zakończenie szkoły. To także symbol dla wielu z nas przejścia z młodości do dorosłości. I choć wszyscy świętujemy to samo wydarzenie, każdy z nas dotarł tu inną drogą. W jego głosie nie było złości. Była cisza, opanowanie, a jednak każde słowo wbijało się w serce jak gwóźdź. Są wśród nas uczniowie, którzy mieli wsparcie materialne, emocjonalne, rodzinne. I są tacy, którzy przez lata słyszeli, że nic z nich nie będzie. Że pochodzą z niewłaściwego domu. Że nie warto w nich inwestować, bo są z góry skazani na porażkę. W sali rozległ się cichy szmer. Niektórzy zaczęli się poruszać niespokojnie na krzesłach. Michał kontynuował, patrząc już prosto na mojego ojca. Dziś stoję tu nie dlatego, że ktoś we mnie wierzył od początku. Nie dlatego, że miałem fundusze, korepetycje czy łatwiejszy start. Stoję tu, bo jeden człowiek, mój ojciec, nigdy nie pozwolił mi zwątpić w siebie. Bo każdego dnia uczył mnie, że wartość człowieka nie mierzy się tym, co mówią o nim inni, ale tym, co nosi w sercu. Głos Michała był czysty. Nie drżał. Słowa padały powoli, z precyzją, z jaką chirurg wykonuje cięcie. Widziałem, jak mój ojciec odwrócił wzrok. Po raz pierwszy w życiu nie miał nic do powiedzenia. Dziś chciałem powiedzieć tylko jedno: dziękuję, tato. Nie za to, co mi dałeś, ale za to, czego nie miałeś, a i tak mi ofiarowałeś wiarę. I chciałem podziękować wszystkim, którzy przez lata nie widzieli mnie. Dzięki wam zrozumiałem, że prawdziwa siła rodzi się w ciszy, w samotności, w upokorzeniu. Bo to tam właśnie uczymy się, kim naprawdę jesteśmy. Przez moment zapadła absolutna cisza. A potem sala wstała. Jakby na niewidzialny znak. Nauczyciele, uczniowie, rodzice. Wszyscy. Bez oklasków. W milczeniu. Jakby chcieli dać Michałowi coś więcej niż brawa, szacunek. Uznanie. Ciszę, która mówiła, słyszymy cię. Mój ojciec nie wstał. Siedział sztywno, ze wzrokiem wbitym w podłogę. A Michał? Michał tylko się ukłonił i zszedł ze sceny, jakby nic się nie stało. Ale stało się wszystko. Za kulisami uściskałem go, drżącymi rękami. Nie powiedziałem ani słowa. Nie musiałem. On już wiedział. Po uroczystości ojciec podszedł do mnie sam. Jego twarz była blada, głos ściszony. Ale to, co powiedział, przeszło moje najśmielsze oczekiwania.
Po zakończeniu uroczystości aula powoli pustoszała. Ludzie podchodzili do siebie, gratulowali, ściskali się, robili zdjęcia. Wśród tych wszystkich gestów radości i wzruszenia ja stałem w miejscu, jakby czas się zatrzymał. Patrzyłem na Michała, który z każdym uściskiem dłoni, z każdym gratulacyjnym spojrzeniem stawał się kimś więcej niż tym chłopcem z rozbitego domu. On już nim nie był. Był symbolem siły, której nikt się nie spodziewał. A wtedy zobaczyłem go. Mój ojciec szedł w moim kierunku. Powoli, z pochyloną głową. Nigdy wcześniej nie widziałem go takiego, bez maski pewności, bez tej zimnej aury niepodważalnego autorytetu. Zatrzymał się przede mną. Przez chwilę tylko patrzył. A potem, cicho, jakby każdy dźwięk sprawiał mu ból, powiedział. On powiedział prawdę. I dobrze, że to zrobił. Nie odpowiedziałem. Czekałem. Przez całe życie myślałem, że siła to dyscyplina, że trzeba stawiać granice, uczyć. Ale nie widziałem. Nie chciałem widzieć, że to, co zrobiłem z tobą i z nim, to nie była dyscyplina. To była krzywda. Jego głos się załamał. Powiedz mu, że żałuję. To było wszystko. Nie czekał na wybaczenie. Odwrócił się i odszedł, wolnym, ciężkim krokiem. Jakby każdy metr, który pokonywał, był jednocześnie metrem jego milczenia sprzed lat, który musiał teraz przejść na nowo, sam. Wieczorem Michał siedział w swoim pokoju, otulony światłem zachodzącego słońca. W dłoniach trzymał notes, ten sam, w którym spisywał szkice swojego przemówienia. Podałem mu herbatę i usiadłem obok. Dziadek podszedł do mnie, powiedziałem. Podniósł wzrok. Powiedział, że żałuje. Michał milczał. Przez dłuższą chwilę wpatrywał się w filiżankę. A potem, spokojnie, jakby mówił coś oczywistego, rzekł. Nie potrzebuję jego żalu. Potrzebowałem go wtedy. Teraz już nie. Te słowa nie były wypowiedziane z goryczą. To była konstytucja jego wolności. Michał nie nienawidził. Po prostu nie był już więźniem cudzego milczenia. Kilka dni później rozpoczęliśmy przygotowania do jego wyjazdu na studia. Michał dostał niewielkie stypendium socjalne i ofertę pracy w bibliotece uniwersyteckiej. Wszystko, co miał, zdobył sam, bez znajomości, bez koneksji. I bez funduszu edukacyjnego dziadka. W dniu jego wyjazdu objąłem go na peronie. Nie płakałem. Chciałem, żeby widział we mnie siłę, którą przez całe życie w nim budowałem. Ale gdy pociąg ruszył i zobaczyłem, jak znika za szybą, pozwoliłem sobie na łzy. Nie z bólu. Z dumy.
Kilka tygodni później otrzymałem pocztą list. Bez nadawcy. W środku czek. Wysoka kwota. I krótka notatka. Dla Michała, jeśli będzie chciał. Jeśli nie, zrozumiem. Dziadek. Pokazałem mu ten list, gdy przyjechał w odwiedziny na Boże Narodzenie. Spojrzał, przeczytał. A potem podał mi kopertę z powrotem. Przelej to na konto jakiegoś chłopaka, który jest teraz w miejscu, w którym ja byłem 5 lat temu. Dla niego to może być początek. Uśmiechnąłem się. I wtedy zrozumiałem, że Michał nie tylko się wyzwolił. On wzrósł ponad to wszystko. Dziś Michał pracuje jako inżynier w firmie zajmującej się energią odnawialną. Czasami przyjeżdża na weekendy. Rozmawiamy o książkach, o życiu, o świecie. Rzadko wspominamy tamte czasy. Ale wiem, że nosimy je w sobie, nie jako ciężar, ale jako przypomnienie. Ojciec? Żyje. Samotnie. Rzadziej się spotykamy. Nie wiem, czy naprawdę zrozumiał wszystko, co się wydarzyło. Ale wiem, że w tamtym dniu, na tej sali, coś się w nim złamało. Może duma, może mur, który sam zbudował. I czasem właśnie to wystarcza. Bo w tej historii nie chodziło o zemstę. Ani o sprawiedliwość liczbową. Chodziło o to, by nie pozwolić, by czyjś cień stał się naszym cieniem. By nieść światło tam, gdzie wcześniej było tylko milczenie. Nie każdy, kto milczy, jest słaby. Czasem to właśnie ci, którzy nie krzyczą, dźwigają największy ciężar. Ale jeśli mają w sobie godność i wytrwałość, potrafią przemówić w chwili, gdy wszyscy przestają słuchać. I właśnie wtedy świat się zatrzymuje.